Jest piękny okaz. Masakra.
Ja ci pierdolę, ale świn.
O, o kurwa. Ja pierdolę. Daj buzi malutki. No. Pierdolnij karpia. <laughs> Ale kurwa, czekaj, czekaj. Ja pierdolę, tego nie możesz podnieść. <laughs> A, jaki skurwiel. Czekaj. Daj go bokiem, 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 bokiem. No kręć cały czas. Daj bokiem. Ale jaka łodyga.
Z góry gra.
Z góry. O jaki kurwa. Wyprawa piękna dzisiaj. Jaki. Daj buzi. Pozdrów wszystkie dziewczyny na świecie. Daj, dajcie buzi.
<laughs> Pozdrowienia do więzienia. <laughs>
<laughs> Pozdrowienie do więzienia, no. Czekaj, jeszcze zdjęcie zrobię. No tak jeszcze na tle.
Czekaj. No.
To krecik on tak waży, chłopie. Jaka świnia.
Ogonek ma ładny.
No, ogon ma ładny, no. Kurwa, jakby takiego liścia do...
On w ogóle nieuszkodzony, taki wiesz. To jest taki wymęczony, ten jest kurwa z ślisku.
Ciekawe, czy to samiec, czy samica. Chuj go wi. Trzeba by było po płetwach patrzeć. Dobra, stop.